Cześć kochani, witam Was serdecznie. Ja dzisiaj byłam na Dzień Babci, na występie u mojej wnusi. Oczywiście przesunięte to było, bo dzieci chorowały, prawie dziesięcioro dzieci nie było, więc dzięki temu mogłam zaliczyć występ. Jeżeli byłoby poprzednio, to ani nie byłoby mojego męża, bo musiał jechać do Wrocławia do lekarza, ani babci drugiej, bo mieszka w Kieleckim, ani mnie. Byłoby bardzo przykro, już się zastanawialiśmy, kogo tu wysłać w zastępstwie. I tak sobie, kochani, pomyślałam, fajnie, że jestem, że byłam, że moja wnusia mogła się cieszyć, że jeszcze ma babcię, jedną i drugą, jednego dziadka. I wiecie co, i przychodzą takie refleksje, jesteśmy, jestem. Budzę się rano, patrzę, jest dzień, wstał, a ja jestem. Wiecie co? Nie ma nic piękniejszego i szczęśliwszego, jak obudzić się i zobaczyć, że jestem. Nie zaczynajmy dnia od psioczenia, że nam źle i tak dalej. No wiadomo, życie jest jakie jest. Czasami się wkurzymy, no bo coś nam się nie podoba. Ale wracajmy szybko do pionu, do uśmiechu, do radości, do tego, że możemy doceniać wszystko. No ja teraz, wiecie, jestem na etapie, że nie mogę jeść różnych rzeczy, więc u mnie dopiero się teraz docenianie robi jeszcze bardziej niż było. Chociaż tam dziubne krzyczą mnie tu, syn zwłaszcza najmłodszy, coś dziubne, skubne, chociaż tak na czubek coś obliżę, bo mówię, Boże, już te smaki już chodzą za mną, a już to, co jem, się po prostu znudziło. No i tak, kochani, pomyślałam sobie, przeszłam drogę, długą drogę, pod górę, taką, wiecie, drogę niepewności, drogę bardzo ciężką. No bo wiecie, że choroba jest czymś bardzo poważnym. Ja nie mówię o takiej grypa, boli mnie gardło, chwilowe poleżenie w łóżku, ale już taka rzecz, jak dostajemy, większość powie wyrok, wyrok. Nowotwór to jest wyrok. Tak przynajmniej na początku każdy myśli. Jeżeli usłyszy diagnozę, to już kojarzy mu się, że to jest koniec, tak? Koniec życia, koniec wszystkiego. Czy musi tak być? Kochani, musi i nie musi. Wiele rzeczy ma na to wpływ i czynników.
Zależy to od naszego stanu zdrowia, od tego, jaka jest choroba, jak ona już daleko zaszła, jak postępuje. Czasem jest tak, że ktoś jest już prawie na końcówce tej drogi, nie ma szansy, a wychodzi, a czasem ktoś jest na początku i nie dożyje. Nie ma reguły. Nie ma, bo to, tak jak mówię, zależy od wielu, wielu, wielu rzeczy. No ja zaczęłam tą moją drogę koniec maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W co uwierzyłam? Jestem trochę już osobą, która się obraca w kręgu ludzi świadomych, które podsyłają różne rzeczy, gdzie byłam na różnych spotkaniach, gdzie słyszałam, jak ludzie powyzdrawiali, wyszli z chorób, nawet nowotworowych. I uwierzyłam w to. Uwierzyłam, bo to jest tak, nawet jak jednej osobie się uda, no to człowiek wierzy, że jak jemu się udało, to może mi się udać. Kochani, wszystko zależy, jak zaczniemy naszą drogę. Kogo spotkamy na początku i od nas, od naszych lęków, od nas samych. Mi się wydaje, że jak spotykamy pierwszego lekarza kontaktu, to jest bardzo ważne. Co on nam powie? Nawet jak nie ma szansy, powinien nas otoczyć ciepłym słowem, pozytywną energią i powiedzieć, dać do zrozumienia, że wszystko jest możliwe, że walka się opłaca, że trzeba spróbować i tak dalej. Kochani, gdybym ja spotkała taką osobę na początku mojej drogi, taką, co spotkałam na końcu tej mojej choroby, to na pewno też moje życie potoczyłoby się inaczej. No niestety, mamy tak jak mamy. Kiedy się dowiedziałam, moja lekarka od razu mi powiedziała, dała mi skierowanie na Wrocław i powiedziała, niech się pani nie zdziwi, jak spotka się tam pani z lekarzami, którzy są bezwzględni, którzy są okrutni, z takim nastawieniem do pacjenta. Słuchajcie, jej słowa się sprawdziły. No i mój strach przede wszystkim, bo jak mi powiedziano, że to jest trzustka i zanim poszłam tam, gdzie miałam iść do lekarza, byłam, to już był trzeci lekarz. Najpierw jeden odczytał mi, zanim był już wynik, to jeszcze mi obejrzał kasetę i powiedział, co mi tam powycina. I wiecie, jak ja myślałam, że ja mam ten nowotwór trzustki i życia niewiele, jeszcze będą mnie kaleczyć, jeszcze będą mnie wycinać, jeszcze ja będę cierpieć, a Ten nowotwór działa tak szybko, że może i do roku człowieka nie być, czy coś, no to się przestraszyłam. Powiem Wam, że przestraszyłam się, bo mówię, skoro mam umrzeć, no to po co jeszcze cierpieć przed tym? Wiecie, jak człowiek sobie myśli. Bo gdybym wiedziała, że mam szansę, ktoś by mi jakoś to uzmysłowił, to pewnie bym się poddała i pewnie w tamtym y, czasie, bo to już dwadzieścia miesięcy minęło, jak wcześniej obliczałam do operacji, to pewnie też by mi wycięto te narządy, bo też mi powiedziano, co mi wytną. Pokryły się z tym, co teraz, ale może unikłabym e, czegoś, bo może by mniej były te e, narządy obcięte, w mniejszej ilości, a tak trzy czwarte żołądka i inne rzeczy i tak dalej. I jeszcze mam stomię, bo jeszcze je, jelito jedno, drugie, także no jest tego, kochani, trochę. Co bym jeszcze powiedziała? E, tak psioczymy, znaczy nie my. Lekarze są sceptyczni do osób tych niekonwencjonalnych, konwencjonalni znowu są wrogo nastawieni do doktorów. I jest taka właśnie nić nieporozumienia, agresji, niezrozumienia. A gdyby tak wszyscy współpracowali ze sobą. Teraz po czasie, co ja mogę powiedzieć? Gdybyście mnie zapytali, którą drogę wybrać, tą czy tą? Powiem tak. Każda droga jest inna, każda droga prowadzi nas gdzieś i na początku tej drogi nigdy nie wiemy. Każdy z nas musi spróbować swoich sił, swojej intuicji i sam zrozumieć, co jest lub co było dla niego konieczne. Ja bardzo ufałam. Ja pierwsze ruszyłam, tak jak mówię, z grubej rury poszłam na oczyszczanie, mówię, no nie dam sobie rady sama, wiadomo, co człowiek sam. I poszłam do Świebodzic na miesiąc. Zapłaciłam trzydzieści sześć tysięcy. Porządna kwota. Może ktoś nie wie, nie słyszał o tym miejscu. Porządna kwota. Ja się nie wahałam ani trochę, bo usłyszałam i zobaczyłam film. Jeszcze sprawdziłam, czy ten pan żyje. Osobiście zadzwoniłam do niego, tak żyje. Po dziesięciu latach żyje. On miał na głowie, na ogonie trzustki nowotwora z dwóch stron i się uratował i był w krytycznym stanie. I mnie to jeszcze zmobilizowało. Później wlewy, nie wlewy, różności, cuda, jeszcze takie naprokseny, cuda na kiju, które też pomogły ludziom. Jeszcze rzeczy takie niekonwencjonalne, energie, spotkania, cuda na kiju, wianki, nie będę Wam tego już opowiadać.
No i kochani, wierzyłam. U mnie wiara nie, nie przestała istnieć. Jak byłam na moich wieczorkach tanecznych, jak przechodziły przeze mnie takie wibracje, takie wiecie, niektóre piosenki to aż tam przechodzą przez skórę, przez wszystkie części ciała, to sobie śpiewałam w myślach, układałam słowa do tej piosenki, jestem zdrowa, jestem zdrowa, ja zdrowieję, no cuda. Wiecie, także u mnie wiara nie upadła. U mnie w domu też wszyscy jakoś wierzyli, no wątpili też, były chwile zwątpienia, kiedy na przykład doktor powiedział, że nie mam szans, kiedy też pani jedna powiedziała, nie będę mówić jaka, bo to nie ma znaczenia, może kiedyś ktoś obejrzy ten filmik, nie będę teraz krytykować tych osób, więc też jeszcze osoba powiedziała, że nie mam szans. I dzieci mi dopiero teraz to mówią <laughs> po czasie. Ja mówię, a dlaczego żeście tyle trzymali? No, nie chcieliśmy ci mówić, wiesz, jak byłaś chora, to żeby mnie jeszcze dobijać. Ja mówię, wiecie, że mnie już nic nie dobije, a ja lubię szczerość. Więc niektórzy wątpili w to. A ja szłam dalej. No niestety wybrałam na końcu, jak ktoś mówią, lekarze to głąby i tak dalej. Coś, no słuchajcie, myślcie co chcecie. Ja nie będę się wypowiadać, kto jaki jest. No ja już byłam zmuszona iść na operację, bo gdyby nie te głąby, a, a szczególnie jeden głąb, który się podjął, tak brzydko powiem, ale ja mówię, to jest najkochańszy lekarz na świecie, drugi w moim życiu, którego cenię za po prostu serce i, i prawdziwość podejścia do zawodu, to ja żyję. Nie wiem, na ile mi to jeszcze dane, ale żyję i ważne, że żyję. Zobaczymy, co będzie dalej. Ile jeszcze potrwa moja droga, ale wiecie co, cieszę się, że jestem. Na ten moment jestem. Ile razy byłam na U S G, chodziłam z nadzieją i tak już widziałam, że otwieram szampana, że cieszę się. Przyjdę do domu, oznajmię dzieciom, że, że mój guz się zmniejsza, a niestety on się nie zmniejszał. Takie wszystkie wasze rzeczy, które mi tu podsuwaliście, pij to, rób to, zjedz to, a plasterki, a duperki. Co taki plasterek pomoże, kochani? To jest tylko biznes i, i nic poza tym, jak ja to mówię. Witamina, co tam za, do oferowania, troszkę witamin, troszkę oleju, troszkę tego, tamtego. Kochani, ale to nie wystarcza. W niektórych wypadkach nie wystarcza. Dlatego ja teraz mówię, pokaż mi swoje osiągnięcia.
Jak ktoś coś prowadzi, pokaż mi, ile osób wyzdrowiało, a nie tam czasami jedna na ileś. To jest tak jak, kochani, jedzie ktoś do Lourdes, do Częstochowy, bo tam ktoś wyzdrowiał. Dobrze, pojedzie tysiąc osób na tysiąc ile. To nie jest tak, że wszyscy. To nie wszystkim jest dane i tak jest w każdej dziedzinie. Więc na, już po jakimś czasie, na końcówce tej mojej drogi, ja już zaczęłam rozumieć, że halo, coś tu jest nie tak. Bo ktoś mówi, wypij to, bo komuś pomógł, a to jest puzelek. Nie wiesz, co ta osoba ma, jaki nowotwór, gdzie ona ma, co się wydarzyło, co jeszcze używa, czym się leczy. Albo wypiła tam jakiś olej i już wyzdrowiała. Albo ktoś pił marchewkę i wyzdrowiał, a ktoś zjadł muchomora i takie wiecie. Yy, dzwonią gdzieś tam, a nie wiem co. Ja wam powiem, po tej całej drodze na pewno jedna rzecz nie wystarczy, to nie wystarczy z jedzeniem muchomora, wypicie oleju, czy tam jakichś yy, suplementów. Nie wystarczy. Jeżeli chcecie, to wierzcie. Ja już przeszłam tą drogę. No mi nie wystarczyło. Może macie takie przykłady. To mi napiszcie pod filmem, kto wyzdrowiał. Ja chętnie posłucham i pogratuluję. Ale to jest, mówię, bardzo rzadkie, indywidualne i, i sporadyczne. Takie też prowadzenie jakieś tam, wiecie, duchowe. Nie będę wymieniać jakie rzeczy też wszystko przeszłam, bo ten zrobi to, ten zrobi to, bo trzeba się oczyścić, bo tamto sram to i wiecie, no nie będę mówić. Ja nie mówię, że nie. W drobnych rzeczach tak. W jakichś tam, wiecie, ale w poważnych, tak jak ja miałam, no niestety nie. Ja przeszłam dużo i tylko co mnie trzymało, tam z górą miałam kontakt i po prostu ja się uczepiłam tego, że mi Bóg podpowiedział, że jestem chora. Tak jak wspominałam przy pierwszej nerce i teraz. Miałam podpowiedź, to nie lekarz mnie wykrył, to nie przypadek mnie wykrył, to nie jakieś bóle i tak dalej. Ja miałam podpowiedź. Ja po prostu to był taki mój fundament. Ja uznałam, że jeżeli mi powiedział, ostrzegł mnie, to po to, żebym wiedziała i po to, żebym coś robiła. No i tak błądziłam, kochani. No bo to jest błądzenie po omacku, próbowanie, próby i błędy, bo człowiek liczy na wszystko, ale nie wszystko pomaga. Więc te głąby, jak niektórzy twierdzą, mówią na lekarzy, i lekarz jest potrzebny, i ten ktoś niekonwencjonalny, czasem terapeuta po to, żeby wyciszyć wasz umysł, żebyście się nie bali. A ja co mam?
Piękną cechę, że u mnie nie ma lęku, nie ma strachu. Nawet jak mi odmówiono w Katowicach, powiedziano, że już nie ma dla mnie szansy, nie ma operacji, nie było lęku. Po prostu moment mówię, Boże, no trudno, czyli już może moja pora, nie? Ale nie było lęku. Jak szłam na operację, to jeszcze wieczorem poszliśmy do restauracji, zamówiłam sobie ciacho, koktajl i mówię do dzieci, żegnam się z nowotworem, zrobię mu ucztę, bo szkoda mi go, że już więcej nie będzie się żywił takimi dobrymi rzeczami. Ja podchodziłam z humorem. Zresztą moja rodzina widziała. Zero lęku, zero strachu. Powiem tak, oni bardziej się bali niż ja. Każdy z nich przeżywał, oprócz mnie. Może tak mi Pan Bóg dał tą siłę. Ja wierzę, że On mi dał tą siłę. Bez tego człowiek by nie przetrwał. Naprawdę ciężko jest przetrwać. I cały czas ja mówię, powtarzam, jestem już po operacji, ja nie wierzę. Oprócz tego tych bóli, które mnie tam łapią, przypominają, ja nie wierzę. I tak cały czas mówię, nie mogę w to uwierzyć, że to mnie spotkało. Nie mogę uwierzyć, że przeszłam taką drogę i taką ciężką operację. Wiem, że ktoś czuwa nade mną i proszę cały czas o tą opiekę i o to czuwanie. I dziękuję za każdy dzień, za każdą godzinę. I dalej jestem wdzięczna, związana z Bogiem, z Jezusem, bo gdyby nie oni, to by mnie to nie było. Gdyby nie oni mi pokazali, gdzie mam iść, co mam zrobić. Bo ja nie szukałam żadnych lekarzy od początku do końca. Wszystko dzieci mnie pisały, rejestrowały. I ten ostatni się znalazł dzięki reklamie w telewizji. Więc niech Bóg mu błogosławi, jego rodzinie. Jestem wdzięczna, że On stanął na mojej drodze, bo tak chciał Bóg. Ja to mocno wierzę, bo On chciał mnie jeszcze uratować. Nie wiem, ile mi daje. Przekonamy się. Ale za każdy miesiąc, za każdy dzień będę wdzięczna do końca swojego życia. Bardzo Was kocham, pozdrawiam, tulę, całuję. No i tyle, kochani, na ten moment. I do zobaczenia.